Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po meczu 10. kolejki PKO Ekstraklasy, w którym KGHM Zagłębie Lubin wygrało z ŁKS-em Łódź 3-1. Jest ze mną trener drużyny gości, pan Kazimierz Moskal. Poproszę trenerze o kilka słów komentarza do dzisiejszego spotkania.
Cóż, kolejna porażka. Myślę, że czasami to wygląda tak, jakbyśmy sobie sami podcinali gałąź, na której siedzimy. Szukamy pewności w grze. Po wygraniu w Pucharze Polski mieliśmy nadzieję, że tutaj zagramy dobry mecz i w końcu przełamiemy tą serię w lidze porażek. I powiem tak, zaczęło się naprawdę dobrze. Stworzyliśmy kilka sytuacji, oddaliśmy kilka groźnych strzałów. Ale sposób, ja wiem, że to pewnie się będę powtarzał po raz kolejny, ale sposób, w jaki my tracimy bramki, to naprawdę nie przystoi. W momencie, kiedy dostaliśmy dwie bramki w pierwszej połowie, w drugiej zaczęliśmy znowu dobrze, strzelamy bramkę kontaktową, ale znowu odbieramy sobie nadzieję i pewność poprzez stratę trzeciej bramki, która no nie może się zdarzyć. Na tym poziomie nie może się to przydarzyć. Myślę, że jeszcze Zagłębie też miało kilka dogodnych sytuacji do tego, żeby strzelić. My też mieliśmy, ale ja nie wiem, czy to czasami brak szczęścia, czy brak umiejętności może. No i tak to się skończyło. Naprawdę trudno jest mi cokolwiek więcej powiedzieć, bo to nie jest proste i na pewno to nie jest wszystko, co mam do powiedzenia, ale tylko tymi zdaniami mogę się z Państwem podzielić. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Zachęcam do zadawania teraz pytań. Koleżanka po mojej prawej trzyma mikrofon z racji tego, że prowadzimy relację live. Proszę podnieść rękę do góry, podamy mikrofon, przedstawić się z imienia i nazwiska także redakcji i zadać pytanie do trenera.
Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, prezes ŁKS-u ostatnio powiedział, że pozostawił pana na stanowisku, nie ma braku zaufania do pańskiej pracy w razie najróżniejszych kłopotów, mówił nawet o ewentualności spadku. Natomiast ja mam takie pytanie wobec tych powtarzających się kłopotów, również bramek, które są tracone w coraz bardziej kuriozalny sposób, co pan sam przyznaje. Czy pan cały czas wierzy w dalszy sens pracy z tym zespołem, czy wie pan, jak można jeszcze ŁKS-owi pomóc w najbliższym czasie?
Co do zaufania, już się na ten temat wypowiadałem, nie będę się powtarzał i skoro to zaufanie jest, ja jestem trenerem i oczywiście, że spodziewałem się tego, że nie będzie łatwo w Ekstraklasie, ale ja też mam zaufanie i gdyby tego nie było, to myślę, że mnie by tutaj już nie było. Natomiast ta każda kolejna porażka to naprawdę sprawia, że coraz trudniej gdzieś nam będzie w kolejnych meczach. Najgorsze jest to, że nie wiem, no te decyzje, które gdzieś tam też ja podejmuję wspólnie ze sztabem, jakby nie wpływają korzystnie na przebieg spotkań, czy na utratę właśnie tych goli, obojętnie w jakim gdzieś tam zestawieniu wychodzimy, to zawsze zdarzy się taki moment, w którym któryś zawodnik w prosty sposób spowoduje, że przeciwnik zdobywa, można powiedzieć, łatwo bramkę.
Mam jeszcze pytanie o Łukasza Sekulskiego. To jest piłkarz, który zmagał się z kontuzją mięśnia przywodziciela. Mówił pan o tym przed meczem w Szczecinie, natomiast to było już 2 tygodnie temu. Piłkarz, który był bardzo skuteczny w końcówce sierpnia, więc on na pewno mógłby też teraz pomóc w tej sytuacji. Jaka jest jego...
No nie mamy Łukasza i jeszcze przez jakiś czas go nie będziemy mieli. Musimy sobie z tym radzić.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera? Jeśli nie, dziękuję trenerowi, dziękuję Państwu i zapraszam za chwilę na drugą część konferencji.
Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Powodzenia.